Moją ulubioną kartą jest Mega Knight na ewolucji. Kocham ją. Sklej kurwa japę tasiemco albo wstanę i cię unieszkodliwię. Po tym uroczym i zarówno agresywnym wstępie porozmawiamy o naszej ulubionej abominacji. Mega Knight jest bardzo wygodny do korzystania. Spawn damage, obszarowy damage, skacze. Czego chcieć więcej? No, może na przykład wypierdalania przeciwników w kosmos. Po tym filmie twoja reakcja na Evo Mega Knighta będzie... Zwróć uwagę na pewną rzecz. Postawiłem pekę w obronie przed Mega Knightem i placement spowodował, że przeciwnik i tak przykleił się do wieży jak Stew do 14-latki. Postaw swoją kontrę tutaj. Wtedy masz gwarancję ataku z dwóch wież oraz gwarancję tego, że twoja wieża nie dostanie damage'u. Ciekawa sytuacja jest z Royal Recruitami, ponieważ przez to, że odrzuca on cele, jednocześnie zmienia swoje agro, przez co mają oni nawet lepsze value w walce z nim niż w walce ze zwykłym. Fisherman to totalna petarda na niego, bo bawi się on z nim wokół King Towera jak kot jajami. No i pamiętajmy, że klasyczne szkieletki ze Spiritem działają również na Evo.